Hejka kochani na kanale. Jedziemy sobie w pierwszy teren, bo dzisiaj mała ma yy, miesiąc. Dokładnie dzisiaj kończy dwudziestego piątego. Wy widzicie ten film trochę później, ale nagrywamy jej, jak to się mówi, nie wiem, ale jedziemy. Mama w westernówce. <clears throat> Kaśka tam biega.
Kaśka! Poszła do tych.
Tam jest brama zamknięta. Jedź. Żeby ona ten, właśnie w ten płot nie wbiegła.
Kasiula!
Tutaj. No. I jedziemy sobie, nie?
Mhm.
Jedziemy? Jedziemy. Kasiuli pierwszy teren. Pierwsze takie wyjście dalej. Już jest w tej chwili.
A ty właśnie, bo ja mam normalnego konia, a nie kucyka z przyspieszonym tempem.
No. Kasiula, a gdzie ty chodzisz? A spójrz na kamerkę, czy widać fajnie.
A ja nic nie widzę.
A się świeci, czy nie?
Świeci się.
Ok. To... Tędy jedziemy, czy przez las?
Przez dwa.
Tam much będzie dużo.
Tak, no to chodź tu.
No. O, Kaśka. No. Prut, prut. Kofi napalona.
Ten tak samo, jakiś narwany.
No bo z kofi. Prrt, prrt.
No, dziwne. Czemu go?
O, patrz jak ona idzie.
No bo ona jest w ogóle psychiczna.
Prrt, prrt, prrt.
Co ty, misiu? My idziemy na spacer tylko.
Prrt, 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 prrt. No, Kofiana jak zawsze podjarana jest terenem, a to jest jej pierwszy teren od długiego czasu w sumie. Więc nie ma co się dziwić. Ona zawsze była taka crazy wybuchowa. Ale to może się uspokoi kiedyś tam. O. Nie jedziemy sobie na jakiś dziki teren, tylko tak o, trochę może kłusa będzie, ale nie za dużo. Nic nie jedzie. Kasiula, przez ulicę przechodzisz! Ojeju, jeju!
No i już trochę się uspokoiła, tylko nie widzi małej i tak się rozgląda. Jest taka, wiecie, że zaraz by się chciała odwracać, ale to nie, nic, normalne. Także git, git. Kasiula! Mam nadzieję, że ładnie widać, bo nie wiem, jak ustawiłam kamerę. Mm. Kasiula! <laughs> Jak drepta. No i jedziemy sobie nadal. W sumie nic się nie zmieniło, nadal jedziemy stępem i wszystko jest na razie git. Jedzie spokojnie. Ja próbuję rękawiczkę założyć. O. A już się trochę uspokoiły nawet, nie?
Ale kto?
No, a twój?
To nie?
No.
No
Prut, prut, prut. Jaga, spokojnie. Na chillu. O.
bo idziesz z nią.
Kasiula, szybciej! Szybciej! Ciebie to w ogóle nie widać. Mogłabyś iść przed nią albo obok niej.
Co?
Nic, do Kaśki mówię. Bo Kaśka to psychopatka. Kasia, szybko, szybko! Już siły nie masz. Chcesz zakłusować?
Zakłusować?
No, ale tak krótko, leciutko.
Czekaj, telefon on, e, ten, on nie może iść, nie?
No bo tu są kamienie.
Co?
Bo tu są akurat kamienie.
No, on ma tak, e, te, te, widzisz, patrz, chodzi mi cały czas, bo on szuka miękkiego, ja dlatego mam na długiej wodzy jestem.
No, no ja wiem. O, jak tutaj ładnie. Jedziemy? Czy nie?
No.
Oj, Kofiula, ale ty. Oj, Kaśka, doganiaj, doganiaj. Bo ciebie nie widać w ogóle. A to o tobie film głównie. <laughs> Jak Da Vinci? O, Kofiula, dobrze. Taka spokojniutka. Kaśka, dawaj szybko!
Jest paczka.
Kaśka!
Czarna ziemia. Ziemia jest.
Ale śmierdzi tym.
On po tych kamykach nie będzie kłusował.
No wiem. Możesz nam zrobić zdjęcie od tyłu, jak Kaśka idzie. Obok nas, żebym na miniaturkę miała. Tak w bok. W sumie jak chcesz, tak raz w bok, raz prosto. Kasia, stój! No i nadal jedziemy, nic się nadal nie zmieniło.
To co ma się zmienić z robakiem?
No. Jedziemy sobie tylko na taki stępik, trochę kusa, jakby o, o, jakaś mucha mi tutaj lata.
Koń!
Hmm.
Też byśmy ją nadepli, ona się chciała wody napić.
Kasia, zmęczyłaś się. Kurde, muszę tą rękawiczkę znowu założyć, bo już mi palce obciera. Oj. Muchy latają, owady jakieś już. Jest w sumie mega wieczór.
Kasia, pod nogi. Chodź tutaj.
Kasiula!
Tam się
Oj, Kasiula, gdzie ty tak wybiegłaś? Jaka odważna. Jaka odważna.
Teraz idzie z przodu, a przed chwilą matka włazi na nim.
No. Prt, prt, prt. Skacz! O!
Teraz taka jest. No chodź, Kaśko.
Kasia, dawaj szybko. O! Już znowu jej się odwidziało z przodu.
No.
Tak, Kofi, twoje dziecko. Głupek taki. No, o, tutaj jesteś, tutaj jesteś, Kasiu. Kopytka ci się pościerają tutaj. Twoje małe. Ono do mleka. Kasiu, chodź. Szybko. Gdzie jedziesz? A kłusujemy chwilę? Przed tymi kamieniami będą zaraz to.
No,
Nie chowasz telefonu?
No, tak ciasno się go chowa w tej kieszeni. Ale nie ma tego.
Już? Kasia, galopem, ojeju! <laughs> Kasiula! Prr, prr. A ty w ogóle wiesz, gdzie ty biegniesz? Będzie spała jak zabita. Nie? Tutaj zaraz, tu już się robią kamienie. Oj, Kasia, jaka ty jesteś odważna. Prt. Prt. Tatiana.
Galop nie umie chodzić. Mi się wydaje, żeby te piętki, nie?
Tatiana. No, może być. O, dziecko lasu. Nie, o, tutaj, o, idziesz po górce. Przed nas, przed nas wyjdź, przed nas.
Spała.
Kasiula. Dawaj, Kasia, Kasia, Kasia. Oj, Kofi, co tam jest? Nic, do Kofi mówiłam.
No bo tam coś stoi.
O, tutaj kałuża, to ciekawe, czy Kasia do niej wbiegnie, czy ominie. Boczkiem. Ojeju! <laughs> Ominęła to. Ło, prawdziwe rodeo. Ale ładnie tu. Nie, Kofi? Ojej. Oj tak, dobry koń. Dobry. Super, taka grzeczna jestem, tak. Kasia, galopujesz?
Dobry koń. Ogólnie to jest jej najbardziej spokojny teren, jakikolwiek jechała u nas. Jest taka spokojna. Ale to oby jej tak zostało już. Tutaj już jest dużo kamieni. To jest taka w ogóle droga z kamieni. Także tutaj nie będziemy kłusować. Wstępem sobie przejedziemy. Wiesz, jaka Kofi jest grzeczna dzisiaj?
Co?
Kofi grzeczna!
No.
Nawet jej się kłusować nie chce. Muszę jej łydki dawać, a nigdy tak nie było. I nawet szuka takiego oparcia, wiecie, na wędzidle. Także bardzo dobrze. Kasiu, zmęczyłaś się? A mam skręcić tutaj, czy mam jechać prosto?
Nie, no musimy iść się skręcić, tylko Kaśka wie.
No ja wiem.
Bo ja jeszcze kondycji nie mam.
No. Fuh, ale mi tutaj komary latają. Oj tak, parskam, tak, parskam. Chyba ci się podoba, co? Taka jesteś zadowolona? Zadowolona jesteś? Kasiu, gdzie tak dreptasz? Kofi łeb w dół i idzie. Laska.
Nie idźcie z boku, bo Kaśkę z trawy. Nic z Kaśki nie będzie.
O, Kaśka się pcha. Głową do mleka idzie, ale nie może jeszcze znaleźć. W sensie może, ale wiecie, jak Kofi jest w ruchu, to ciężej jest. Kaśka, będziesz konikiem terenowym? Oj, cześć! Cześć, mała! Gdzie wyprzedzasz? Trochę energii nabrała z tyłu i wyprzedziła. Więc sobie kłusuje. Piękna. Prowadzisz teren? Jako czołowa? Kofi chce do niej. Frt, frt, frt. Tatianko. Przed chwilą byłaś bardzo fajna. Wolisz, jak ty prowadzisz? Nie dasz swojej córce takiej mocy i możliwości. O, ale mi coś ugryzło w nogę. Tutaj będziemy mogły kłusować, nie?
A my skręcimy.
No. Bo tam jest miękko. A to zaraz już, już moment.
Ja już na telefon schodzę.
No dlatego mówię. Wcześniej. Kasiu! Piękna.
Nie włącz do lasu, no co ty. Ja telefonu schować nie mogę, bo on do lasu podchodzi.
Prut, prut, prut.
To zatrzymaj się.
No bo on przez muchy tak też. Już? O, Kofiano. No. Oj, Kofi. Twoje dziecko tutaj galopuje. Nie wiem, czy ty to widzisz. Ogarniasz to? Teraz bardzo ładnie to wygląda. Mam nadzieję, że na kamerze tak samo ładnie. <laughs> Tak galopuje sobie. Kondycję robisz na tereny? Będzie musiała pojeździć sobie w tereny, bo też też jest, wiecie, koń się potem przyzwyczaja do tego, że jak będzie dorosły, to też będzie jeździć na tereny. Kofi to mi. No.
Prut, prut, prut. Nie będziemy galopować, mała. Mała, kofiana. Tak, uspokój się. Prut, prut. Wystarczy, że twoje dziecko kondycję robi. Da Vincim w zastępie jedzie. Przed chwilą prowadziła. Na czołowym. Była koniem. A teraz w zastępie. <laughs> Coraz szybciej. Kofi, ty nie możesz galopować. Prut, prut, prut. O, ale mnie znowu coś nogą ugryzło i to w tym samym. Ojeju! O Boże, Kofi. Prut. Wybiegła za nią. Prut, prut. Psycholki dwie. Mała będzie spała cały dzień na pastwisku, teraz teren. I ciągle galopowała, wiesz?
No ja też jedę do domu i teraz będę spać.
No. Ostatnio po ten... Po ląży. Cały dzień była na pastwisku, potem zrobiłam im lążę, to też się położyła na kostce koło Kofi.
No zobacz, że to nie
No. Będzie terenowy koń z niej. No i znowu się zmęczyła i <laughs> idzie z tyłu. Ach, mucha mi leciała.
Tak duszno.
Co?
Jest duszno bardzo. Dużo komarów jest.
No bo wieczór jest. Tam jesteśmy w lesie. Prut, prut. Prut, prut, prut. Prut, Kofiana. Nie idziemy kłusem. Tak, twoje dziecko idzie, widzę. Prut, prut. Oj, Kasiu, taka zmęczona. O, jak ścieżką ona idzie. O, tam pień wystawał. To sobie go tak ładnie ominęła. Taka mądra. Mądra Kasia. He?
Mówię do misia.
Auto jedzie.
O, ale latają muchy. Zatrzymał się. Co? Kasia. Prut, prut. Kasiula, pod górkę musisz wejść. Ale będziesz miała zakwasy. <laughs> Boże. Boże, Boże. No i tak ogólnie to wracamy. Zaraz będziemy w sumie w domku. Przejdziemy przez ulicę, przez plac. Na pastwisku zejdziemy. Ale mnie ugryzło. O Boże. Masakra. Kofi do przodu. I, i koniec w sumie będzie. Co tam, Kasia? Także w sumie też będziemy się żegnać na koniu, bo nie wiem ile mam baterii, a raczej mało. I od razu wam mówię, zostawcie dzwoneczek, łapkę w górę, Komentarz, subskrypcję oczywiście. Mama tam gada. Myślałam, że do mnie coś, ale no. Pamiętajcie, żeby to zostawić, żeby i dzwoneczek koniecznie, żeby być na bieżąco. Bo to zawsze jest ważne. No, jakieś muchy mi tu latają, tylko tak macham ręką. Nikomu nie macham, ale... Prrt, prrt. No. Kasia! Zmęczyłam się! Ojej! Ojeju, jeju. Chodź, piękna. No, mi Kaśka sobie bryka tutaj do mnie. A my przejeżdżamy przez plac. Teraz się też będę żegnać tak już, wiecie, oficjalnie. Ale chcę, żebyście zobaczyli naszą drogę całą. O, prut, prut, prut. Coffee. Dziewuszko. No. Ojeju, Kasiu. Jaka ty jesteś hop siup do przodu. Dawaj, Kasia. Ojeju, ale się wkurzyła. Znowu się nie podrapie. <laughs> No. Co się spędzi i się wkurza teraz. Oj, dawaj szybko. Nie ma czasu. Kasia. O. Pójdziesz za nami czy obok? Ło. <laughs> Psychopatko. Hamuj się.
Kaśka.
Takie to było, tak musiałam wybiec. Musiałam, to było z emocji. To są emocje. Ło.
Kaśka matka się zdeptała.
No. Szok. Głupki. No i co, w tym filmie to by było na tyle. Także pamiętajcie, zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, komentarz koniecznie. I pa, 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 pa. Kasia, chodź szybko. Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko.